O, dlaczego ta mama jest chora? Muszę sprzątać. O, no i muszę jej to jedzenie zanieść. No dobrze, posprzątam. O, cześć widzowie! Elo, elo! I witam was na moim kanale. Ja, Marcinex. I dacie górę za subskrypcję kanału, zadzwoncie dzwoneczkiem, dacie górę. Widzowie, poczekajcie, bo muszę odłożyć miotłę. Czekajcie, miotełkę odłożyłem. Jak widzę, mam tutaj taki koszyk i tam, y, idę właśnie do mamy, bo mama się coraz bardziej czuje gorzej. No, trochę teraz kaszlę. I ta się źle czuje, nie może wstać, bo ją bolą nogi. No i nie wiem. O. Synku, sy, synku, synku! O, mama chora mnie woła. Synku! Idę, mamo! O, o, idę, idę, idę. Mam dla ciebie jedzonko.
Zakładając tylko do pracy jeździć.
Proszę.
Zakładając, że po drodze te tramwaje przyjadą do autobusy i się będzie kasować kolejnego.
Proszę. O, synku! Bolą mnie nogi. Ała, au, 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 au. Nie wstawaj, mamo, połóż się szybciej, szybciej. Nie mogę.
Tym bardziej jak ktoś jest przyzwyczajony.
Dobrze, będę ja tak jadła. Dobrze? Jakoś sobie poradzę.
Przesiąść teraz na M P K.
No dobrze, usiądę sobie. A. To ja sobie zjem, synku, dobrze? Ja sobie zjem. Dobrze, mamo, proszę, daję ci.
Mówię, jak ktoś dochodzi do wniosku, że
Daję ci, mamusiu.
nie jest w stanie.
Położę ci z tego wózka. Yy, o, wózek to już tam... Nie wiem, gdzie ja położę ten wózek. Proszę, zostawiam ci tutaj. Albo... A na kanapie, dobrze, na kanapie masz. E, proszę więcej. Dobrze, na całym łóżku. Co? Nie mogę, mamo, dla ciebie na całym łóżku. Dobrze już, mamo, za dużo. O, dziękuję, synku. Połóż się, mamusiu, dobrze? O, dobrze, synku, za chwilę to zjem. Ała, moja noga, dobrze. To potem to zjem, synku. Dobrze, mamo. Widzowie, wiecie, co się dzieje z moją mamą. Ale się martwią. Ja sobie poczytam książkę.
Inna była osoba, która postanowiła odpalić petardę.
Kurde.
Potem ktoś, ktoś też wczoraj wjechał do tego, do do autostrady.
Na razie mi się nie chce jeść.
Gdzie?
Skoczył tym autem, nie? Ale on...
Gdzie skoczył?
W sensie wjechał autem do
Zjechał.
Gdzie jest ta książka?
portu gdzieś, tam są te zatoczki, nie?
Zjechał do tego.
Do kanału jakby, no. Ale nie wiem, czemu tam wjechał.
O, jest moja książka.
Nie wiem.
Dobrze, teraz sobie czytam.
Jak ten bez głowy na autostradzie.
No to jest podobno, to jest podobno straszny problem w takich wypadkach, bo jak jest zakaz ruchu samochodowym, on musi orzec, czy najpierw była śmierć i dlatego był wypadek, czy najpierw był wypadek, bo na przykład, nie wiem, był nietrzeźwy albo coś tam, a później śmierć.
Czytam sobie książkę, widzowie. Ale ciekawa ta książka, widzowie.
A.
I to jest podobno czasami
Bardzo ciekawa, widzowie, ta książka.
Wczoraj czytałem, że tak w Niemczech jechał gość Teslą. Na dwanaście minut go policja starała się zatrzymać, bo spał. Bo Tesla prowadzi, komputer, komputer prowadził, kurde, ten, on spał sobie za kierownicą, a tam jest taki takiego, że musi być obciążenie na kierownicy cały czas, bo samochód ci zwolni i cię obudzi, nie? On jakieś ciężarki sobie zamontował, <laughs> żeby ten system oszukać. Na kierownicy. Jechał, spał sobie i jechał.
To było też w Stanach ostatnio, co się zablokował pedał gazu. I on jechał dwieście na godzinę przez centrum miasta i nie mógł się zatrzymać, bo, tes, bo Tesla nie odpowiadała.
Dobra, widzowie, oglądamy tą książeczkę.
No, bo sama elektronika, nie przełączenie mechanicznego zachowania.
Jestem ciekawa, jaki będzie ten rok. Dobry. Znaczy z, kim, z, kimkolwiek, z kimkolwiek nie rozmawiałam, to każdy mi mówił, że był zły rok, ale no dla moich znajomych to, nie wiem, jednym umierali dziadkowie, e, umierały jakieś ciotki, choroby w rodzinach, poronienia.
Każdy na pewno jest lepszy.
Po prostu wszyscy moi znajomi mieli jakiś taki ciężki ten rok, nie?
A Bukureszta.
O, o mama, widzowie, muszę odłożyć tę książeczkę i to jedzenie. O, skończyło mi się. Dobra, widzowie, lecimy.
On kurde, przecież to był kręgosłup pękł, co go podnosić, kurde.
Co? Mamo! Mamo! O, pewnie śpi. Co? Widzowie, co się z nią dzieje? Ma dalej tego swojego... Ale zobaczcie, co się z nią dzieje.
Nie mają czegoś znaleźć.
Jają z tych ludzi.
Ma jakieś czerwone oczy, jest jakoś...
Bawią się dobrze. Wiesz, jaką kasę dostają?
Ma czerwone oczy i zobaczcie, ma brązową skórę!
Przecież to też miał jakieś takie odkręty. No nie, ale do Bracia w ciemno.
Wow!
Jak nikogo nie znajdzie, to może skończy takim.
Wow, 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 wow. Jakieś objawy, wiedziałem, że coś jest z tą, tą czerwonymi włosami.
Pójdzie ten, ten co jest Praca, to jest ma tam
Widzowie, no zobaczcie. Kurde, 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 kurde.
Magia na gości.
Będę musiała ją zanieść do szpitala. Może jakiś szalony doktorek, a może jest jakiś taki tajne przejście w szpitalu, a trzeba...
Magia na gości.
No i oni się tak
Może ona się stać złą królową.
O, znowu ojej.
O, o, żeby tak się nie stało. Dobra, widzowie, kończymy ten odcinek.
To jest tak, że się podnosi
Widzowie.
Tej trzeciej.
i podnosi kabina i najpierw ten, potem coraz wyżej i potem twarz na koniec.
Widzowie, yy, to już jest...
Tak.
Yy, poczekajcie, wejdę na górę.
Ale najgorsze to jest
Yy, myślę, że kończymy ten odcinek. Zobaczcie, popatrzymy jeszcze na chwilę na mamę.
To jest cringe mocny.
To jest straszne.
Najgorzej jak facet wybiera facetów.
No i a podobają mi się twoje nadgarstki.
Bomba!
Nie,
No, cały czas jakaś My mamy, my mamy konto pasjonata tego, więc zawsze jak
Ech, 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 ale moja noga. O. Widzowie, ona strzeliła!
widział wszystko.
Strzeliła, widzowie, tym! Bombą! Widzowie, strzeliła bombą! I ona dziwny ma głos. Jak była... O nie. No i trochę ją potem nie bolała noga, ale potem już tak, kurde, bo na chwilę nie boli. No jakby ją nie bolało przez cały dzień.
Była w tym drugim, nie?
I, i aktualnie.
O, no nie. Dobra, widzowie, kończymy ten zwariowany chyba odcinek. O, książka.
Prowadzi.
Widzowie, kończymy. Poczekajcie, wejdę tutaj na samą górę. Fajnie będzie. Ej, ej, czekajcie, bo nie mogę tu wejść.
A ta Malinka teraz częściej jest oznaczana, jak jest widowość
Mm, i, mm, iu. Iu, bum. Wow, wow. A, utknąłem. O. Iu. Iu. O. Dobra, widzowie. Uu, mogę to sk- au, o. Kurde. Kur, kur, kurde. Kurde. Kur. O. Widzowie.
Dobroci zdjęli od razu.
Kurde, nie mogę tam skoczyć. Widzowie, to już jest koniec odcinka. No to pa, pa. Pa! Pa, pa, pa!